Tunel, proszę Państwa, pod dworcem PKP w Poznaniu powstaje przedłużenie tunelu pod peronem trzecim A w kierunku dworca PKS-u oraz w kierunku ulicy Składowej. A tu widzimy ulicę Składową po prawej stronie, a z lewej peron trzeci A. Otóż ta cicha, spokojna uliczka Składowa w najbliższej przyszłości zamieni się w ruchliwy trakt, którym będą zmierzać tłumy ludzi z centrum miasta, z ulicy Święty Marcin. Wywodzi się ona od nazwy osady, która niegdyś tam istniała i z tego powodu nie odmienia się na ulicę Świętego Marcina. Trafimy bezpośrednio tutaj do dzielnicy cesarskiej, po drodze podziwiając monumentalne budowle, między innymi Zamek Cesarski, udając się ulicą Święty Marcin lub skręcając w lewo i Placem Wolności do Starego Rynku. Myślę, że to będzie bardzo dobre rozwiązanie. Po prostu wychodząc z każdego peronu do tunelu, możemy właśnie w to miejsce dotrzeć i sobie zwiedzać Stare Miasto. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam jak zwykle na kolejne filmy. Kamera, narracja, realizacja Ryszard Maj. Koniec.